Dzień dobry, ja nazywam się Fedeczko Mateusz i zaprezentuję Państwu Hyundai i trzydzieści. Na tym krótkim wideo pokażę Państwu samochód z zewnątrz, wewnątrz oraz wykonam pomiar lakieru w celu weryfikacji grubości powłoki lakierniczej. Dodatkowo zaprezentuję, jak wygląda oraz pracuje silnik. Zajrzymy do bagażnika. Raz jeszcze obejdziemy auto dookoła, aby z bliska pokazać każdy element blacharski. Prezentowane auto posiada silnik benzynowy o pojemności jeden przecinek pięć, mocy stu dziesięciu koni. Skrzynia biegów manualna. Zaznaczę, jest to wolno ssąca jednostka napędowa, bez turbiny. Prezentowane auto sprzedamy na podstawie faktury V A T dwadzieścia trzy procent, możliwość finansowania kredytu, leasingu i oczywiście zakupu za gotówkę. Auto pochodzi od pierwszego właściciela z polskiego salonu. Teraz zapraszam do pomiaru grubości lakieru. Samochód jest troszeczkę brudny. Te różnice, które można zauważyć dziesięć do dwudziestu mikronów, wynikają z tego, że albo po prostu się wkradł kurz pod pomiar, ta malutka sonda dokonuje pomiaru, co też czasem powoduje takie różnice. Dodatkowo auto posiada strukturę lakieru, gdzie delikatnie wpływa na pomiar. Natomiast granice stu mikronów są jak najbardziej potwierdzające oryginał. Dodatkowo auto jest w takim kolorze, gdzie większość ingerencji lakierniczych byłaby widoczna gołym okiem. Na chwilę obecną, tak jak tutaj pada słońce z tej strony, ewidentnie widać, że jest w porządku. Ale oczywiście nigdy to nie zmienia faktu, że trzeba samochód sobie przemierzyć, sprawdzić i zweryfikować.
Źle przyłożony czujnik, od razu widać błędny pomiar. Tutaj jest półokrągło, ciężej to równomiernie i dokładnie przyłożyć. Na chwilę obecną prawa część pojazdu, jak i klapa bagażnika w porządku. Wnęka lewa strona, wnęka prawa jak najbardziej w porządku. Tutaj to wszystko jest też, potwierdza tylko fabryka. I lewa strona auta analogicznie do prawej i jak najbardziej wygląda, że jest wszystko w porządku. Przejdziemy sobie od razu do silnika. Wspomniane wcześniej jeden pięć. To jest bardzo podobny silnik do jeden cztery. Dodatkowo pewnie Państwo zwrócą uwagę, że na listwie wtryskowej są, jest podwójny wtrysk. To też ma jedenaście koni więcej. Użytkownicy, a dokładnie mówiąc nasi klienci, charakteryzują, porównując ten silnik do jeden cztery, że jest bardziej elastyczny, że się przyjemniej jeździ. Niestety ja nie potrafię tego potwierdzić, ja tego nie wyczułem.
Ale możliwe, że przejechałem tym za mało. Dodatkowo najważniejsza informacja, potwierdzona niedawno. Ten silnik jak najbardziej w stu procentach nadaje się do montażu i instalacji L P G. Jest to informacja od gazownika. Dobrze znosi gaz. Niektórzy mówią, że przez ten wtrysk są jakieś problemy. Nie jest to potwierdzoną teraz prawdą. Owszem, jak ten motor wszedł, niektórzy gazownicy nie potrafili sobie poradzić z tym długim wtryskiem. Natomiast mamy informację, że to się zmieniło. Potwierdzili, że można bez problemu gazować. To też przekazuję po prostu dalej tę informację. Natomiast ja nie jestem użytkownikiem takiego samochodu z gazem, nie będę opiniował. Zachęcam do rozpoznania tematu we własnym zakresie. Absolutnie nie mamy zamiaru kogoś wprowadzić w błąd. Wracając do samochodu, te elementy wszystkie potwierdzają jego fabryczność, nic tu nie było demontowane, ściągane. Tutaj jest taki specyficzny półmat, w zasadzie nam prześwituje blacha. To potwierdza, że błotnik nie był wtórnie na przykład lakierowany. Tutaj fartuchy, kielichy z jednej jak i z drugiej strony są analogiczne i jak najbardziej potwierdzają fabrykę. Silnik pracuje cicho, równo. Charakterystyczne cykanie to jest właśnie podawanie paliwa przez wtrysk i jego praca. Samochód jest w wersji poliftowej, też wiele osób zwróciło uwagę. Tutaj mamy światła do jazdy dzienne, które zmieniają się w kierunkowskaz. Tutaj mamy halogen, tu mamy yy, światło, soczewkę jazdy mijania, tam dalej mamy doświetlanie również zakrętów. Także to jest taka różnica między poliftem a przedliftem. Delikatnie zderzaki z przodu, z tyłu, tak poza tym nie ma większych zmian. Prawy przód drzwi tutaj w porządku, nie widać uszkodzeń. Próg również też jest w porządku. Jedna ryska ewidentnie zatrzaśnięty pas. Siedzisko w porządku, oparcie również. Deska rozdzielcza tutaj nie ma żadnych uszkodzeń. Nawigacja Android Auto, multifunkcyjna kierownica, klimatyzacja, skrzynia biegów sześciobiegowa, kamera cofania. Prawy tył, tutaj też widać w porządku. Wnęka, jak i próg w porządku, siedzisko nigdzie nie uszkodzone. Przejdziemy do bagażnika. Prawa część bagażnika w porządku, oparcie foteli również. Tutaj też nie powycierane. Wsad bagażnika też jest w porządku, uszczelka nie zniszczona. Tutaj zobaczymy, czy mamy... Tak, jest koło zapasowe. To jest dobre.
Tak jak Państwo widzą, nagrywamy te wideo z ręki. Jeżeli czegoś palcem nie pokażę, będzie widoczne na kamerze. Absolutnie nie jest to działanie celowe. Po prostu ja, trzymając telefon, nie zwróciłem na coś uwagi, ale dlatego pokazujemy to na wideo, żeby każdy powolutku sobie je przejrzał, zwrócił swoimi oczyma na wszystkie detale uwagę, czy coś na pewno jest tak, jak mu pasuje. Tutaj mamy delikatne przygięcie. Ewidentnie coś było wsadzone i zamknięte drzwi spowodowało to odciśnięcie. Najważniejsze, czyli miejsce kierowcy. Tutaj wszystko jest w porządku. Próg również niezdewastowany. Tutaj jedynie trzy ślady od zamknięcia pasa. Ewidentny pośpiech kierowcy. Tutaj wszystko w porządku. Delikatne takie ślady pewnie po, po ubraniu, może było mokre. Cokolwiek, należałoby jakiś detailing przeprowadzić. Tak poza tym auto nie jest powycierane, poniszczone, wręcz przeciwnie. Wygląda wszystko w porządku. Przełączniki, te wszystkie elementy tutaj wyglądają bardzo dobrze. Oczywiście wiem, że jest to zasługa przebiegu czterdzieści trzy dziewięćset pięćdziesiąt pięć kilometrów na chwilę obecną. Tak więc nie jest to duży przebieg. Wspomniana kamera i czujniki cofania. Przejdziemy sobie teraz naokoło. Lewy przedni błotnik w porządku. Opona zimowa. Kołpak dotknięty w tym i w tym miejscu. Krawężniki. Opona zimowa jeszcze do jazdy, chociaż w mojej ocenie jest to ostatni sezon. Lewe przednie drzwi, lusterko, próg w porządku. Lewy tył w porządku. To, co widzimy, tak odbiega, może na kamerze jest to widoczne, jest to fabryczna naklejka, która ma w teorii zapobiec przed piaskowaniem tego elementu od koła przedniego. Czy zdaje egzamin? Nie mam pojęcia, należałoby pytać producenta. Lewy tylny narożnik z błotnikiem, ze zderzakiem tutaj w porządku, nie widać żadnych otarć, uszkodzeń. Tutaj jest delikatne dotknięcie. O, i tu jest minimalna ryska, a ona schodzi pod palcem, więc myślę, że drobny detailing i nie będzie śladu. Lewy tylny kołpak w porządku, z tyłu opona bardzo ładna. O hamulcach się nie wypowiem, koła stalowe, nie da się wsadzić ręki. Takie rzeczy szczegółowe, mechaniczne będą przekazane przez autoryzowany serwis, jeżeli taką wizytę umówimy z Państwem, a o tym za chwileczkę dopowiem.
Tylna klapa w części górnej, dolnej w porządku, zderzak w porządku. Prawy tylny błotnik też nie widać większych problemów. Tu mamy jedną ryskę, tu drugą, ale to są tak delikatne rzeczy, że bez problemu do usunięcia. Prawy tylny kołpak tutaj przyhaczony. Opona w porządku. Naklejka tutaj podeszło piasek, należałoby ją wymienić. Drzwi w porządku, kolejne drzwi. Tu mamy delikatne dotknięcie. I uwaga, ewidentnie parkujących yy, obok. Tak to w porządku. Prawy przedni błotnik. Nie widać, żeby było coś nie tak. Kołpak w porządku. Opona. Ostatni sezon. Z przodu ogólnie wszystko prezentuje się dobrze. Nie ma zbyt dużo odprysków. To oczywiście zapewne z racji niewielkiego przebiegu. Te elementy tu trzymają się w sposób prawidłowy. Zawsze to sprawdzamy, ponieważ w mieście, nawet nie wiadomo kiedy, dojedziemy, spuścimy auto na luzie, oprze się o yy, jakiś krawężnik, słupek, cokolwiek, wyskoczą zaczepy i będzie to problemem. Podsumowując, wszystko wygląda wizualnie dobrze. Dodatkowo, o czym wspomniałem, jeżeli klient będzie decydował się na zakup prezentowanego samochodu, umawiamy auto do serwisu w celu weryfikacji stanu technicznego. Zakładam z góry, że nie będzie to yy, problematyczna diagnostyka, ponieważ auto ma nieduży przebieg, ale mimo wszystko należy to zweryfikować, wymienić olej, filtry, przygotować auto do jazdy. Po takiej wizycie w serwisie uruchamiamy dla Państwa gwarancję. Dodatkowo załatwiamy wszystkie formalności w postaci leasingu, kredytu. Obsługujemy również klientów z wpisem do B I K czy K R D. Gdyby były jakieś pytania, wątpliwości, prosimy o kontakt wyłącznie telefoniczny. Nie odpowiadamy na maile, es em esy. Na chwilę obecną dziękuję. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Pozdrawiam.